Cześć, witam Was nrgeek w ostatnim rap dzienniku, właściwie jako kamikadze, tak ponieważ że Was witam, witam. W ostatnim rap dzienniku, który wieszczy zakończenie produkcji e, mojej ostatniej płyty Kamikadze Ostatni Raz. Płyta jest już gotowa. Wywiązałem się ze wszystkich em, obietnic, które e, były na Wspieram To, czyli dostajecie dwie płyty plus książeczka, plus fragment kartki z tekstem oczywiście, który jeszcze nie jest tutaj włożony. No i te osoby, które e, zamówiły z pendrive'em. Tutaj mam też pendrive, proszę bardzo. Dostajecie e, też tego pendrive'a. E, to jest specjalny pendrive, on jest szklany, jest tutaj e, no, grawer cyfrowy. Sam pendrive jest wypełniony po brzegi przeróżnymi moimi starymi trackami, odrzutami. Tam są e, wszystkie właściwie płyty moje solowe, wszystkie płyty, które nagrałem. Niestety tracki nie są, ze smutkiem muszę powiedzieć, wszystkie. Część tracków została po prostu zniszczona podczas mojego padu dysku, ale myślę, że i tak tego jest dosyć dużo, także zajmie Wam to mnóstwo czasu, żeby to wszystko odsłuchać. Mnóstwo, tak jak mówię, odrzutów, tracków niewykorzystanych i tak dalej, i tak dalej. I oprócz tego dograłem sporo audiologów, gdzie wypowiadam się na przeróżne tematy związane z muzyką, od omawiania poszczególnych płyt, po omawianie poszczególnych nawet tych tracków, odrzutów, które też sobie tam nagrywałem, takie właśnie audiologi, także jest tam tego dosyć sporo. I oczywiście też macie tam wersję cyfrową płyty Ostatni Raz w dwóch formatach, M P trzy i FLAC, także dla każdego, kto sobie co zażyczy. Osoby, które, trzy osoby, które kupiły te najdroższe, czyli tak dla sułtanów internetu, oczywiście dostaną jedne, jedna osoba, dwie osoby dostaną trzy płyty moje, jedna osoba dostanie wszystkie. Tu mam już, to jeszcze nie jest w pudełkach, ale już pudełka mam, okładki, także jeszcze to muszę tutaj ogarnąć. Teraz yy, na pewno mi jeszcze zajmie trochę czasu montowanie tego, podpisywanie, dystrybucja, także myślę, że premiera będzie jakoś w przyszłym tygodniu. Ja postaram się to zrobić tak, żeby w piątek, nie obiecuję, w piątek wysłać do Was te płyty. Zobaczymy, czy to pójdzie. Na pewno będę informował na Facebooku, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to śledźcie mojego face'a. Będę informował, kiedy będzie premiera. Nie mogę obiecać, że to się w piątek uda. Na pewno osoby, które czekają w sobotę na Zagrajmy w Krapa, mogą niestety obejść się ze smakiem, ponieważ aktualnie cały czas będę poświęcał wolny na to, żeby to zamknąć wreszcie i móc Wam wysłać już gotowe albumy.
Od razu chciałbym jeszcze na, no już nie na wstępie, w środku tego filmu podziękować wszystkim, którzy mi pomogli stworzyć tą płytę, czyli głównie Kondiemu alias Demyślicielowi, który zajął się stroną producencką i brzmieniem całej płyty. Wykonał mnóstwo, mnóstwo pracy. Ja nie jestem łatwy w współpracy, że tak powiem, i e, na przykład jak słyszę, że jest jedna milisekunda, jak wokal źle wchodzi, to ja to słyszę i musiałem i Kondiemu trułem i on potem to przesuwał i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie on zajął się tym brzmieniem całej tej płyty, także on jakby to wszystko zmasteringował. No i wielkie dzięki, wielkie dzięki ziom, bo naprawdę wykonaliśmy kawał, kawał roboty. Pozostałym osobom też chciałem podziękować, czyli Maciejowi Dąbrowskiemu alias Rooster Kokowi, który dał mi, stworzył dla mnie skit, intro i outro, oraz Adiemu, który stworzył jeden beat, który jest na płycie i potem czekał biedny chłopak chyba rok, aż nagram, no ale w końcu dzięki za cierpliwość, jak widzisz, stało się, płyta, nagrałem na, na płytę, jest wszystko tip-top. Słuchajcie, jedna lekcja, której się nauczyłem podczas pracy nad tym wszystkim, nigdy więcej nie robić tego ponownie. <laughs> To jest, to jest najważniejsza lekcja, jaką się nauczyłem. Nie robić tego ponownie. Ponieważ jeżeli wyłączymy tutaj Kondiego, który brzmia, który zajmował się brzmieniem płyty, każdy element tej płyty robiłem sam. Każdy, absolutnie każdy element. Od prozaicznych rzeczy typu kupienie folijki, po tworzenie książeczki, e, tworzenie nadruków na płytę, e, tworzenie opakowania, wszystko, wszystko musiałem ogarniać sam, także muszę przyznać, jak Kondi się ostatnio zapytał mnie, czy jestem spełniony. Ja mówię, że nigdy więcej już tego nie będę chciał powtórzyć, ponieważ e, kosztowało mnie to masę energii, e, pracy, energii, w ogóle takiego mm, zaparcia w sobie, żeby to do końca doprowadzić, bo muszę przyznać, że często miałem takie chwile, kiedy mówię, Jezu, po co ja to robię, oddam tym ludziom pieniądze, już będę miał spokój, ale zagryzłem zęby na cebuli i jechałem dalej. Także no, udało się. Płytę oczywiście każdy z Was dostanie, nie musicie się od razu mnie pytać, bo pewnie będą jakieś, jeżeli chcecie sobie zrobić, nie wiem, unboxing tego, wrzucić sobie na Face'a, możecie oczywiście, to jest wasza płyta, możecie zrobić co z nią co chcecie, możecie ją zmiksować w sokowirówce, absolutnie wszystko możecie z nią zrobić. No i cóż, no i możecie napisać wasze, no, co sądzicie o tej płycie, tak? Czy negatywne, pozytywne opinie, wszystkie opinie są dla mnie istotne. Tak naprawdę dla mnie osobiście już teraz nie mają one znaczenia, czy one będą pozytywne, czy negatywne, czy neutralne, ponieważ ja już nigdy do tego nie wrócę. No chyba że zaraz tutaj ten ostry Adam do mnie miał zadzwonić, bo może coś tam nagramy, także może jeszcze coś tam, o w ogóle widzicie, kłamałem, to się, to się od razu ostrość straciła. Yy, oczywiście Pojedyncze numery jako nrgeek będą się jeszcze pojawiać, jako Kamikadze już nie sądzę, a pełny album już raczej nie ma takiej opcji, żebym drugi raz w to samo parł i jeszcze raz to zrobił, także to się już nie stanie, to się już nie stanie. Także zachęcam do podesłania jakichś swoich opinii, negatywnych, pozytywnych. Dla mnie każde właśnie zdanie o, o tym jest ważne. A jeszcze wam nie powiedziałem, bo tutaj nie jest, to nie jest zwykły karton, no przecież wiadomo, to jest soft touch, to można sobie podotykać. O, o, można sobie podotykać. Mm, super. <laughs> Sam album oficjalnie sto trzy egzemplarze. Dlaczego sto trzy egzemplarze, a nie sto? Dlatego, że gdy ruszyła akcja, zaczęliście zamawiać te płyty tak szybko, że system Wspieram to nie nadążył ich zliczać i dwie osoby zliczył ponad stan. Oczywiście mógłbym te dwie osoby, im po prostu te dwie osoby ostatnie wyrzucić, ale to było według mnie nie fair, także te trzy osoby, które ponad stan się pojawiły, też dostaną album, także spokojnie, każdy, kto zapłacił ten album, oczywiście dostanie. Nieoficjalnie też wam chcę, chcę się z wami podzielić, jest około stu dwudziestu płyt. Pozostałe siedemnaście płyt dla znajomych, dla, dla mnie, dla Kondiego, dla Roostercocka, dla wszystkich, którzy mi pomogli te płyty. Oczywiście tamte płyty, te siedemnaście płyt nie będą podpisane, nie będą numerowane i nie będą miały tej fragmentu oryginalnego tekstu, który tutaj też w każdej płycie będzie zamieszczony, także no tyle, no. Nie wiem, co mam powiedzieć. Kupa roboty, ale przede wszystkim wiecie co, gdy nagrywałem ten album, naprawdę świetnie się bawiłem. Chociaż tak jak mówię, trzeba nie pracować, nie mieć rodziny i mieć na to mnóstwo, mnóstwo czasu, wtedy mógłbym się tym zajmować na sto procent, a tak em, robiłem ten album trochę z doskoku. Pewnie każdy normalny raper skończyłby płytę w, nie wiem, dwa trzy miesiące, mi to zajęło wiele, wiele miesięcy, ale musiałem ten czas jeszcze, jeszcze dzielić na wiele innych aktywności, jeszcze na vloga. I no i w końcu dokonałem tego, dokonałem i udało mi się w końcu ten album, e, uda, udało mi się go w końcu zamknąć. Także no cóż, cóż mogę rzec. Zabawa była przednia, przypomniały mi się stare dobre czasy, kiedy nagrywałem i to było fajne, i to było fajne. I to było to pożegnanie z płytą, myślę, że spoko, spoko wyszło. Zadowolony jestem z tej płyty, przede wszystkim jest ona dokładnie taka, jak sobie założyłem. Eee, traki, które stworzyłem, które nagrałem, są dokładnie takimi trakami, jakie chciałem stworzyć. Nie wszystkim muszą się podobać, nawet Kondi, muszę przyznać, że czasami też nie, chyba nie chciał mi specjalnie mówić, że mu się nie podoba, ale ja jestem zadowolony, jest fajnie to wyszło, w ogóle ta płyta jest super, podoba mi się to pudełko też w mojej, nie, nie chwaląc się, skromnej produkcji wyszło naprawdę super i jestem z niego mega zadowolony. No i cóż, i cóż. Śledźcie mojego Facebooka, na pewno dam znać, kiedy będzie premiera, ponieważ to w momencie, kiedy już zacznę to mieć popakowane, No teraz ta naj, najbardziej żmudna część, czyli pakowanie, podpisywanie, adresowanie kopert, no to jeszcze mi z tym troszkę zejdzie. Myślę, że do końca tygodnia będę to tyrał na zmianę z Mariolą, tu ją do kaloryfera wezmę, kajdankami przykuję i będzie ona tam to składała. Także jak się postara, to będzie szybko, no tyle. <laughs> No nic, to ostatni mój rapdziennik. No i cóż, niedługo coś innego wymyślę, także bądźcie czujni. <laughs> To tyle. Pozdrawiam Was NRGeek, trzymajcie się do następnego. Cześć.